Siemandero, witam Was w kolejnym dniu. Tutaj chciałem Wam powiedzieć, że wczoraj się fatalnie czułem. Po prostu miałem jakąś gorączkę, dreszcze i to jest następny minus tej roboty. Jak jesteście po prostu chorzy albo coś w tym stylu, musicie się sami ratować. Nie pójdziecie nigdzie na L4 do lekarza i tak dalej. Niestety ja się wypociłem całą noc, dlatego sobie tutaj tak dorzuciłem kołdrę, żeby po prostu delikatnie przeschła. Wyspać się nawet nie wyspałem, bo po prostu nie dałem rady. Więc to jest naprawdę gigantyczny minus. No ale cóż, trzeba jechać dalej. Dlatego warto zawsze mieć ze sobą jakieś tabletki. No ale to już małe piwko. Zobaczcie, jest godzina 7:00, także ja rozpoczynam już. Rozpoczynam. Musimy poczekać, aż się powietrze nabije i będziemy jechać. Ja na szczęście miałem tutaj Gripexa jeszcze w aucie i dobrze, że go sobie zażyłem, bo tak to prawdopodobnie dzisiaj nie dał rady bym jechać, no a trzeba jechać cały czas i kilometry muszą ubywać, no nie? Także wiedzcie o tym, że jak jedziecie w trasę, to musicie mieć całą apteczkę taką leków ze sobą i działać od razu, bez zastanowienia się. No, niestety tak to wygląda. Jak chorować, to tylko w domu, w trasie nie chorujcie. No nic, poczekamy tą minutkę jeszcze i jadę. Tak to można jeździć. Odkąd dzisiaj ruszyłem, ani jeden raz się nie zatrzymałem. Cały czas jechałem. Po Francji to się jednak jeździ. Jedyny raz, gdzie się zatrzymałem, to na bramkach, żeby po prostu opłacić przejazd. I tak to cały czas jechałem. A ile jechałem? Już wam pokazuję. 4 godziny i 23 minuty. Bez żadnego zatrzymania. No ale niestety teraz mam pauzę, albo stety, bo trzeba się troszkę odpocząć, bo wiecie o tym, że tą nockę miałem ciężką, bo troszkę zachorowałem. Także muszę sobie coś zjeść, no i trzeba jechać dalej. Na rozładunek jeszcze mi zostało 18 km, 24 minuty. Także ja sobie stanąłem na takim parkingu tutaj. Ja już po pauzie. Zobaczcie, jak to wygląda. 46 minut. O, znikło. Wykręciłem już. Także można furmankę odpalać.
46 minut wystarczyło mi na to, żebym sobie po prostu jakieś śniadanie drugie zjadł, bo pierwszego nawet nie jadłem, no ale można nazwać o tej godzinie, że to jest drugie śniadanie. Muszę się załatwić, no i tyle, no nie? No i trzeba jechać. Te 18 km, także już niedaleko zostało. Nie mam jeszcze planów na następny załadunek, także nie wiem, co będę robił. Także na spokojnie się rozładuję i będziemy myśleć, co dalej. Ja sobie już dojechałem na rozładunek, byłem już w pierwszym biurze, teraz muszę się tutaj udać do tego biura drugiego, żeby zgłosić papiery. No i rozładunek będziemy mieć prawdopodobnie tam, gdzie są te czerwone renówka. Ale idę się pierwsze zameldować. Przy okazji, że jestem na firmie, gdzie jest prysznic, to już Wam pokażę, jak to wygląda. Mamy takie pomieszczenie dla kierowców, umywaleczka. No i mamy przy okazji prysznic taki. Także tak to wygląda. Ja się wykąpię ze względu na to, że się w tej nocy strasznie, strasznie wypociłem. I po prostu chcę, żeby ze mnie to wszystko spłynęło. No i może przez to się wczoraj załatwiłem właśnie, bo też poszłem się wykąpać. A tu Wam przy okazji chciałem pokazać, jak wygląda socjal w firmach niektórych. Tu jest bardzo fajnie, generalnie, bo jest fajnie, bo jest ciepła woda, gdzie nigdzie nie ma ciepłej wody, ale to jest, także idę się kąpać i do zobaczyska za chwilę. Ja już się wykąpałem, powiem Wam, że trochę lepiej. Ale w międzyczasie, jak się zrzucałem, dostałem już wiadomość, gdzie będziemy się ładować. Ja oczywiście czasami się posługuję po prostu goglami. A po co? Po to po prostu, żeby po prostu sobie zobaczyć na współrzędne. Także czekajcie, już Wam pokażę, jak ja to robię. O, i tutaj sobie skopiowałem i mam tutaj współrzędne geograficzne pod miejscem załadunku. No i jak mamy TomToma i mamy tą główną mapę. Muszę troszkę pomyśleć, także poczekajcie chwilkę. Dajemy sobie menu, szukaj. Później tutaj macie po prawej stronie takie cała mapa. Tutaj naciskacie to i później tutaj współrzędne. No i tutaj wpisujemy te cyfry, które tutaj mamy po prostu. Te 50, 51 i tak wpisujemy po kolei. 50.51 0 9 7 0 1.1.6 6 1 9 0 7. No i Wam pokazuję, gdzie to jest na mapie. No i dajecie sobie tutaj.
No i później dacie jedź. Ja już wiem, że to jest ponad 700 km i będę 700 km ponad jechał na pusto. Ja oczywiście tutaj sobie zmniejszam, zawsze wpisuję aktualną wagę, jaką mamy w samochodzie. Po prostu dlatego, że nieraz jakiś mostek albo coś nas nie puszcza, bo przekraczamy tonę albo coś i wtedy mamy gdzieś dalej, albo trzeba objechać, czy coś w tym stylu. No i nam myśli. Także 700 km, ja jeszcze mam jazdy gdzieś koło 3 godzin, 3,5 godziny jazdy, także tyle sobie podjadę, a jutro podjadę resztę. Załadunek mam dopiero o 12 jutro, także powinienem spokojnie zdążyć na tą 12. Po Francji nie ma żadnych korków. Tutaj nie przewiduję nigdzie korków, bo po prostu będziemy jechać, wiecie, tutaj Dijon, Troyes, na Amiens i tutaj gdzieś do góry, bo tu mamy gdzieś załadunek, także tutaj nie ma nigdzie korków. Faktycznie jakbyśmy jechali przez Troyes, Paryż, Amiens, no to tamtędy mogłyby być korki w Paryżu, ale tutaj na tej autostradzie wątpliwa sprawa, żeby były korki, nigdy się w tym nie spotkałem. O, patrzcie, ciągnie nas przez Paryż, ale my to zaraz przeciągniemy po prostu na inną stronę. Także jak mam taką sytuację, to daję sobie tutaj te 4 kropeczki, aktualną trasę,
Przybędziesz do celu o 23:28.
znajdź inną trasę. Po prostu robię to specjalnie po to, żeby nie jechać przez Paryż i nie stać w korkach bezsensownie. No i teraz przemyśluję mi chwilkę. Szukanie alternatywnej trasy. Ale tak jak wam mówię, ja będę po prostu chciał jechać tędy tutaj. Tu, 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 tu i tam. Nie przez Paryż na pewno. Bo w Paryżu akurat będę w samym szczycie korków, więc to jest bez sensu. Bo jeszcze jak przez Paryż jedziecie gdzieś koło czwartej, piątej godziny, czy tam koło 22, no 22, a czwartej w nocy, no to wtedy jeszcze przejedziecie normalnie, ale za dnia to wtedy się ciężko jeździ i nie polecam. Lepiej po prostu jak dacie radę, to objedźcie Paryż. Jak się to pokażę, to wam zaraz to pokażę. No i pokazało nam oczywiście alternatywne trasy. Widzicie, tutaj niby 20 minut nam dłużej pokazuje, żebyśmy jechali, a w rzeczywistości jakbyśmy w Paryżu stracili godzinę, to jesteśmy w plecy. A ile kilometrów jest dalej? 39 kilometrów, więc to też nie jest jakoś dużo, a tam po prostu więcej stracimy.
Ja już wyjeżdżam z zakładu. Przyjechałem tutaj na 12:30. Mamy 14:42.
Jedź do przodu, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
Także dwie godzinki z haczykiem. Trwał cały rozładunek, papierologia i tak dalej.
Skręć w lewo.
No i teraz sobie mogę spokojnie jechać. Pokazuje mi, że na ten załadunek mamy 9 godzin jazdy i 712 km. Także dzisiaj sobie jeszcze podjedziemy trochę, jutro resztę. Tak jak wam mówiłem, na 12 jest załadunek. Także powinniśmy spokojnie wyrobić. A jeszcze wam pokażę, ile mam czasu pracy, czasu jazdy wyjechane już dzisiaj. No prawie 5 godzin, to tak jak wam mówiłem. No 3,5 godziny jeszcze bym pojechał, tak żeby na dziewiątkę dojechać. Nie będę jechał się na dychę, zostawię sobie ją na wszelki wypadek na inny dzień. A dzisiaj sobie po prostu dojadę tak, żeby mieć na 9 godzin.
Po 200 metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź czwartym zjazdem D117A.
I tyle. Także jestem nawet zadowolony, ale dalej czuję zmęczenie, także wam mówię, minusem tej roboty jest tego, że sobie po prostu nie weźmiecie L4. Musicie się po prostu przemęczyć, ewentualnie nie chorować, albo tak jak to mówię, chorować tak, żeby się lekarz nie dowiedział.
Skręć w lewo na rondzie i zjedź czwartym zjazdem.
I to jest moje takie najbardziej, jakbym to powiedzieć, marzenie, nie marzenie, życzenie, żebyśmy po prostu w trasie nie chorowali. Nie tylko w trasie, żeby nikt nie chorował, chociaż wiadomo, że to jest nie do uniknięcia. Wcześniej czy później tak będziemy chorzy, nawet na głupią grypę. Tak jak ja prawdopodobnie tutaj poszłem się wykąpać, trochę powiało. No i może dlatego po prostu się wczoraj trochę załatwiłem. No i już. No, także tak to wygląda niestety. Taka robota. Ale tak kocham tą robotę. I zawsze sobie to powtarzał, że kocham tą robotę. Bo pamiętajcie, róbcie w życiu to, co robicie, a nie tam, gdzie są pieniądze, bo pieniądze są wszędzie. Powiem wam, że tak się przyjemnie po tych francuskich autostradach jeździ, że nawet nie zauważyłem, kiedy mi to wszystko zleciało. Zobaczcie, już 8 godzin mi pykło jazdy. Także jeszcze jest godzinkę jazdy i będę parkował. Nawet nie całą, bo chciałem do 9 godzin maksymalnie. No, a do celu jeszcze mam 452 km i 5 godzin 45 minut. Także jeszcze trochę jazdy jest. Oczywiście do załadunku. Także nie jest źle. Powiem wam, nie no, fajnie się po tej Francji jedzie. Nawet się nie ma żadnych korków, nie ma po prostu niczego. No nie, jedziesz po prostu. Ja faktycznie jadę sobie teraz na spokojnie to 8.3, 8.2, 8.3 i powiem wam szczerze, że ja tego nawet nie zauważyłem, żebym gdzieś stał w korkach, nie wiem, jakieś tam natężenie wielkiego ruchu nie ma po prostu we Francji. Na autostradach rzeczywiście się jedzie przyjemnie i bez żadnych utrudnień, tak bym to powiedział. No, także jeszcze godzinka i pauza do jutra. Czy widzicie ten znak? No, to na tym Parkingu się właśnie będziemy zatrzymywać, także już kończę pomału robotę na dziś. Mam wyjechane 4 godziny i 3 minuty, także troszkę przeciągłem czas pracy.
Po 800 metrach zjedź. Następnie dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
Planowałem na 3,5 godziny, ale po prostu tam nie było gdzie bardzo stanąć i stwierdziłem, że tutaj sobie stanę. Także za chwilkę tutaj będę zjeżdżał. A następny parking mamy chyba tam za 9 km, tutaj macie też napisane 9 km, ale tam już niestety nie dojadę.
Zjedź.
Także my zjeżdżamy już tutaj na parking.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
Nawet nawigacja nam mówi, że jesteśmy na miejscu.
Znajduje się po 60 metrach. Skręć w prawo, następnie trzymaj się prawej strony.
No i mamy takie rądka. My oczywiście tutaj pierwszym zjazdem w prawo.
Trzymaj się prawej strony, następnie jedź do przodu.
Nie wiem, czy sobie stanąć tu w rajce, czy tam dalej. Zobaczymy, czy tam dalej nie ma miejsca. No ale chyba jest, bo widzę ciężarówki, że stoją.
Po 100 metrach jedź do przodu, następnie lekko w prawo.
To będę miał po prostu jutro bliżej. No sobie tutaj gdzieś staniemy i będziemy stać do poniedziałku.
Jedź do przodu, następnie lekko w prawo.
Do jutra, nie do poniedziałku, to do jutra. Nawet lepiej, bo mam z tej strony poduszkę z prawej, to będę miał wyżej głowę. No to nic, staniemy sobie koło tego Volva. Tutaj, pięknie. Miejsca pod dostatkiem. Nie jak w Niemczech, że trzeba się stresować.
Skręć w lewo, następnie lekko w prawo.
Ustawimy się. Elegancko w rajeczkę. Teraz sobie troszkę podjedziemy, żeby z tyłu jeszcze było miejsce. Sądzę, że stoję dobrze, wystarczy. Także zakończamy pracę. No i jak to robimy? No to tak jak zawsze. Czyli dajemy pauza, zakończ, zakończ Francja, wpisz zakończony. I oczywiście statystyka. Statystyka wygląda tak. Dzisiaj zrobiłem 8 godzin i 51 minut, czyli tyle jechałem.
No i jeszcze zużycie paliwa. Mamy na ten moment 22,3 litra. Tak zaowocowała jazda, spokojna i jeszcze bez ładunku. No i mamy jeszcze 3400, prawie 50 km zasięgu i 530 litrów. Także ja sobie wszystko to muszę wpisać w zeszyt. A z wami na dzisiaj się żegnam. Do juterka. Trzymajcie się. Ja sam muszę odpocząć, bo jestem naprawdę zmęczony po tym choróbsku, co mnie jeszcze dalej trzyma. No i jeszcze tyle wam powiem, że mam jeszcze do zrobienia na ten załadunek 384 km i niecałe 5 godzin. Chyba że coś będę ciekawego jeszcze robił, ale sądzę, że nic takiego w planach nie mam. W planach mam tylko zażyć sobie tableteczki, żeby po prostu się wykurować, żeby po prostu na jutro mieć po prostu więcej siły, bo jutro sądzę, że trzeba dużo zrobić kilometrów, bo jedziemy na Słowacji do Nitry. Tam, gdzie byliśmy na pierwszej trasie, jak wracałem, to na Nitrę, na Słowację, to tam właśnie będziemy jechać z ładunkiem, którego załadujemy jutro. Także miłego, trzymajcie się do jutra, cześć.